Tak powiem, że od południa tutaj prawie nie było wiatru i teraz też prawie nie ma. Ale teraz się wzmocnił jakby. A wcześniej to była tylko lekka bryza jakby, czyli prawie nie było wiatru. A teraz trochę się wzmocniło. Wiecie, jak z wiatrem bywa, różnie jest. Zobaczmy, jak od strony kuchni, ok? Na pewno jesteście ciekawi. A tutaj nie muszę tłumaczyć, co się dzieje, no nie? Dobra. Mamy tutaj wszystko. Tam jest jakiś czerwony blask, ale nie przejmujcie się. To są jakieś po prostu tak po prostu już jest. Się zmieniają kolory, coś tam się dzieje, może chmury i tyle. Po prostu to są chmury, niebo zachmurzone w nocy inaczej wygląda. Plac zabaw i w ogóle. Zobaczmy. A tutaj prawie nie ma wiatru. Tutaj prawie nie ma wiatru, widzowie. Tamte kolorowe chmury to nie zwracajcie uwagi, ale... No, z tej strony prawie nie ma wiatru, a z tamtej jest trochę. No, różnie bywa, wiecie jak to jest. No i co poradzisz? Nic nie poradzisz. Życie, chłopie. Co nie? No dobra. To tam sobie sprawdziliśmy okolice. Także trzymajcie. Do zobaczenia i narka.